No i wykrakałem. Świat w jednej chwili się zatrzymał. Pandemia zrobiła swoje, targi E3 odwołane, Euro i Olimpiada przesunięte o rok, a my siedzimy zamknięci w domach, walcząc z powoli ogarniającą nas depresją. Chciałoby się obejrzeć jakiś serial na Netflixie, a tu nagle ciach i jakość poleciała na łeb na szyję. To może nadrobimy zaległości w grach? Jasne, o ile tylko poczekamy kilka godzin, aż ściągnie się aktualizacja, bo Sony i reszta ograniczyły szybkość pobierania. W tych mrocznych czasach jedynym promykiem nadziei dla nas, graczy, mogą być nadchodzące kwietniowe premiery. Dlaczego? Bo pośród nich znalazły się prawdziwe bomby, gry, na które od miesięcy wszyscy czekali. Zresztą, co tu dużo gadać, sami zobaczcie. Partnerem odcinka jest Omen, producent laptopa gamingowego z dwoma ekranami, którego recenzję możecie zobaczyć na benchmark.pl. No i co? Miałem rację? Jest grubo? Jest. Klasyka w takiej odsłonie? Tego jeszcze nie było. No dobra, może było, bo przecież wcześniej dostaliśmy odnowionego Residenta 2, remake niemal doskonały. Ale spójrzcie, jak wygląda trójka. Oj, coś czuję, że ta gra będzie 10 razy lepsza. Do tego w bonusie dostajemy jeszcze Resident Evil Resistance, czyli asymetryczny tryb multiplayer. Nieźle zaczyna się ten kwiecień, prawda? Prawie jak u Hitchcocka. Najpierw mamy trzęsienie ziemi, a potem napięcie tylko rośnie.
The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here?
Wiem, wiem, po takiej zapowiedzi chcielibyście pewnie kolejną petardę, a zamiast tego podrzucam wam kapiszona. Wszak ten rogalik, choć całkiem niezły, debiutował jeszcze w 2018 roku. Wówczas jednak zarezerwowany był wyłącznie dla Xboxa i peceta. Teraz zaś nadchodzi wersja PlayStation, a wraz z nią tryb dla leszczy. Znaczy dla tych, którzy nie przepadają za wyśrubowanym poziomem trudności. Spokojnie. Oddychajcie głęboko, bo jeszcze komuś pikawa strzeli. No ale przy tym tytule chyba nikogo nie dziwią ogromne emocje. Na naszych oczach dzieje się przecież historia. Po 5 latach nerwowego wyczekiwania powraca legenda japońskich RPGów i jedna z najlepszych gier w historii elektronicznej rozrywki – Final Fantasy VII. W dodatku w takiej oprawie graficznej, że aż łezka sama się wokół kręci. I tylko jednej rzeczy żal, że nie dostaniemy od razu pełnej odsłony tej kultowej gry, a jedynie jej pierwszą część. Na resztę przyjdzie nam już nieco poczekać.
A man of my refined taste running out of butter. <laughs>
Welcome to the Honeybee Inn, Cloud.
Ech, a tak dobrze szło. Hit za hitem i nagle coś takiego. Całe misternie budowane napięcie szlag trafił. Zapytacie pewnie, czemuż więc o tym tytule wspominamy. Ano dlatego, że za sprawą tej premiery największy niewypał ostatnich lat ma szansę nieco się zrehabilitować. Oto bowiem w świecie sieciowego Fallouta pojawią się postacie niezależne. No wreszcie. Mało tego, będzie też RPGowy system dialogów i konieczność podejmowania ważkich decyzji. Niesamowite. Po półtora roku proszenia. Jeśli mało wam wyzwań i tęsknicie za grami, które poniewierają graczem, pokazując mu, gdzie jego miejsce, w schodku pod schodami, to być może ta gra trafi w wasze gusta. Klimatem przypomina nieco Dead Space. Mamy tu bowiem opuszczoną stację kosmiczną, w której coś się zalęgło i śmiałka, który musi to pokonać. Reszta jest do przewidzenia. Pot, łzy i zgony, czyli dokładnie to, co miłośnicy Dark Souls kochają najbardziej. A jeśli komuś mało, to jest tu jeszcze tryb kooperacji i bitwy PvP. To jak, kto się skusi? Kto powiedział, że strategie czasu rzeczywistego muszą być tylko o wojnie, konfliktach, ścierających się armiach i rozbudowie miast? Twórcy Blaze Revolution pomysł mieli zgoła inny. Co powiecie na zieloną rewolucję? Na przemykanie cichcem ulicami zanieczyszczonych miast, unikanie patroli i walkę z opresyjnym systemem poprzez zakładanie farm na dachach budynków. Co najlepsze, pośród tego wszystkiego przemycono tutaj też całkiem sporo fabuły. Czy ten nieco szalony pomysł wypali? Zobaczymy. Wczesny dostęp już pod koniec kwietnia.
The disconnected are always on the move, in search of a life on the run from hunger, drought, loneliness.
Polacy to jednak mają smykałkę do nietuzinkowych gier. Survival w mroźnej syberyjskiej tundrze w burzliwym okresie rosyjskiej wojny domowej tuż przed wybuchem rewolucji. Nie każdy zdobyłby się na taki pomysł. Szczególnie, że podczas zabawy przyjdzie nam tutaj zmierzyć się nie tylko z zarządzaniem skąpymi zasobami czy rozbudową obozu dla grupki ocalałych z katastrofy kolei transsyberyjskiej, ale też dającymi o sobie znać animozjami klasowymi. Jak dla mnie brzmi nieźle. Dwa razy na wynos poproszę. Kojarzycie grę 911 Operator, operator numeru alarmowego? No to szykuje się nam druga część. Domorośli amatorzy zarządzania kryzysowego znów będą mogli więc sięgnąć za słuchawki telefonów, odbierać wezwania, udzielać porad i wysyłać na pomoc odpowiednie służby. Tym razem spodziewajcie się jednak dużo większej skali. Katastrofy naturalne, strzelaniny, wypadki masowe, pożary kuchenek, koty na drzewie i żartownisie próbujący zamówić pizzę. Życie pisze różne scenariusze.
Ech, chciałoby się wreszcie zagrać w tego naszego cyberpunka, no ale wziął i przeleciał z kwietnia na wrzesień. Na szczęście zostaje nam pewna jego namiastka w postaci tego oto tytułu. Klimat jest, a co z rozgrywką? No cóż, na RPG to raczej nie wygląda. Zamiast tego pobawimy się w kuriera, poznając przy okazji historię mieszkańców tego olbrzymiego cyberpunkowego miasta, rozwiązując jego tajemnice i mierząc się z czyhającymi tu wszędzie niebezpieczeństwami. Na kilka miłych wieczorów w sam raz.
Guide me through the night. What makes this city?
Ach, te motocykle, niby poświęcone im gry wyścigowe to nisza, a jednak za każdym razem fani innych wirtualnych ściganek spoglądają na nie pożądliwie. Być może to magia ścigaczy, a być może to pasja i przywiązanie do detali, z jaką twórcy tychże serii podchodzą do tego sportu. Dość powiedzieć, że MotoGP 20 zyska jeszcze lepszą fizykę i oprawę graficzną, doskonalszą sztuczną inteligencję, bardziej szczegółowy tryb zarządzania karierą i nowy historyczny tryb rozgrywki. Przyda się, skoro sezon 2020 w realu poszedł w rozsypkę. Macie ochotę na samotną podróż na Księżyc? Pewnie część z Was już ją nawet odbyła. Jakby nie patrzeć, ten kosmiczny przygodówkowo-survivalowy thriller zawitał na pecety w zeszłym roku. No ale skoro tam spotkał się z tak ciepłym przyjęciem, to czemuż by nie przenieść go na konsolę? Jest tylko jeden tyci tyci problemik. Dzięki zaimplementowanemu ray tracingowi i najnowszej wersji DLSS tytuł ten na pecetach błyszczał. A jak będzie na konsolach? Cóż, przekonamy się niebawem.
We will dare to leap and risk greatness.
Predator to bezapelacyjnie jeden z największych badassów kina akcji. Kochamy jego pseudo-dredy, wredny pysk ukryty za klimatyczną maską i wypasiony arsenał. Aż dziw, że taki kozak jest aż tak mało eksploatowany przez twórców gier. Dobra wiadomość jest taka, że złą passę Predatora spróbuje przełamać Sony. Zła, przynajmniej dla niektórych, że nowa gra to asymetryczna sieciówka wedle znanego już schematu. Grupa komandosów kontra jeden, znacznie potężniejszy od nich Predator. No ale za to w pakiecie dostaniemy wyrywanie kręgosłupów i przecinanie przeciwników w pół. Ba, ponoć pojawi się tu nawet sam Arnie. Tak, dobrze słyszeliście. Arnie.
What is that? Stick to the mission. We're moving out.
Przyznać się bez bicia, komu na ten widok ze wzruszenia odebrało mowę. To żaden wstyd, że pamiętacie chwilę, gdy trzecia część kultowej serii Mana miała swoją premierę 25 lat temu. Wówczas niestety mogli się nią cieszyć tylko Japończycy. Teraz w końcu i my, zapewne w większości starsi wiekiem gracze, będziemy mogli poznać finał tej niezwykłej historii, odpowiednio skrojony do naszych czasów.
No dobra, ten tytuł nie wygląda może jakoś szczególnie zachęcająco. Nie dzisiejsza grafika, drewniane animacje i modele postaci przywołujące skojarzenia z poprzednią generacją. No ale trudno się temu dziwić, wszak to gra od fanów dla fanów, która powstała na zgliszczach dawno skasowanego, fanowskiego projektu Resident Evil 2 Reborn. Być może więc ktoś z konsolowych fanów survival horrorów ją doceni, no chyba że nie.
Not so fast, Agent.
No i proszę, kolejna kwietniowa bomba. Co prawda eksperymentowanie z tak kultową serią jak Gears of War niesie ze sobą pewne obawy, czy aby gdzieś po drodze nie zgubiony zostanie klimat, ale bazując na tym, co już nam pokazano, jednego można być pewnym. Zapowiada się niezła? Nie, nie strzelanina. Taktyczna strategia. Bardzo możliwe, że XCOM powinien się już pakować, bo oto nadchodzi jego zmiennik.
Don't go gentle. Bring it, shitheads.
Ktoś tu narzekał na brak dobrej kooperacyjnej zabawy? Spokojnie, już podajemy. Oto Moving Out, gra o przeprowadzkach, która rozbawi całą rodzinę. Wystarczy spojrzeć na dziejący się tu chaos, by banan z miejsca zagościł na naszej twarzy. Już przy dwóch osobach rozgrywka wydaje się szalona, a co dopiero jak cztery osoby będą siłować się z jedną kanapą, każdy ciągnąc ją w inną stronę. A skoro siedzimy zamknięci w domach, to czemu by nie zwerbować do zabawy naszych bliskich?
Where moving can take you. The big city, outer space, a promotion to middle management. Moving Out is moving out this April.
Zaraz, zaraz, czy my aby tego jeżdżenia terenówkami, ciężarówkami po wertepach już gdzieś nie widzieliśmy? Jasne, że tak. W Spintires MudRunner. Twórcy tamtego hitu od pewnego czasu pracowali nad kontynuacją, która przyniosłaby nie tylko znacznie lepszą grafikę czy fizykę, ale i nowe, ekstremalne tereny ze śniegiem i lodem. Stąd pewnie i tytuł SnowRunner. Fanów offroadu do tej premiery zachęcać pewnie nie trzeba. Pozostałym polecam dokładnie przyjrzeć się zachowaniu pojazdów. Kto wie, może i oni wkręcą się w te klimaty. I na tym w zasadzie zakończyć moglibyśmy nasze kwietniowe zestawienie najciekawszych premier. Moglibyśmy, ale nie skończymy, bo na horyzoncie majaczą jeszcze dwie niezłe produkcje, co do których istnieją jednak spore obawy, że mogą się nie wyrobić w terminie. Gdyby jednak jakimś sposobem im się udało, plulibyśmy sobie w brodę, że o nich nie wspomnieliśmy. Możecie się śmiać, ale Minecraft w przygodówkowo-hack-and-slashowym wydaniu może okazać się czarnym koniem tego roku. Fenomen klockowego świata wciąż jest bowiem niezwykle żywy, przyciągając przed ekrany miliony fanów. Przekuć to na kolejny sukces nie powinno być więc trudno, szczególnie obudowując całość ciekawą historią, elementami RPG, proceduralnie generowanymi lokacjami i możliwością jednoczesnej zabawy z trzema innymi graczami. A jak wy myślicie, czy ten pomysł chwyci?
Jeśli oglądacie nas regularnie, to pewnie z miejsca poznacie grę, którą zapowiadaliśmy na luty. No, niestety, coś nie pykło i Beyond Blue zaliczyło obsuwę na kwiecień, który to termin też pewnie nie zostanie dotrzymany. Mam jednak do tego tytułu spory sentyment, choćby dlatego, że przypomina mi fantastyczne Abzu. Trzymam więc mocno kciuki za ten projekt, oby się udało.
Irina, how are you feeling?
Haven't thrown up today.
It's still early.
You gonna be okay with the live stream?
I may let you do most of the talking.
And we're streaming.
I to już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Najbliższe tygodnie nie zapowiadają się tak źle, prawda? Jeśli pandemia się rozkula, przynajmniej będzie w co grać. Gorzej z całą resztą, ale po co martwić się na zapas? Na razie cieszcie się rodziną, dbajcie o siebie i co najważniejsze, siedźcie w domach. A jeśli nawet niczego dla siebie w kwietniu nie znaleźliście, pamiętajcie.
Always look on the bright side of life.
Trzymajcie się więc ciepło i do zobaczenia za miesiąc. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Partnerem odcinka jest Omen, producent laptopa gamingowego z dwoma ekranami, którego recenzję możecie zobaczyć na benchmark.pl.